Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób trzymać włóczkę. Ja znam cztery sposoby, więc przedstawię Ci te cztery. Pierwszy sposób to przeplatamy włóczkę pomiędzy palce. Nad małym, podserdecznym, nad środkowym i pod wskazującym. Łapiemy włóczkę palcem środkowym i kciukiem i możemy sobie zacząć szydełkowanie. To jest pierwszy sposób. Drugi sposób jest bardzo podobny, z tym, że owijamy włóczkę wokół małego palca, pod serdecznym, nad środkowym, pod wskazującym, łapiemy włóczkę palcem wskazującym i kciukiem i możemy zacząć szydełkowanie. Trzeci sposób, dla mnie trochę niewygodny, ale niektórzy tak trzymają włóczkę. Łapiemy włóczkę małym palcem i przytrzymujemy trochę palcem serdecznym nad palcem środkowym, pod wskazującym. Trzymamy włóczkę oczywiście palcem środkowym i kciukiem i możemy zacząć szydełkowanie. Czwarty sposób. Trzymamy włóczkę małym palcem, żeby była bardziej stabilna. Owijamy ją wokół palca wskazującego i możemy sobie zacząć szydełkować. A ty wybierz sposób najłatwiejszy dla siebie i najwygodniejszy. Do zobaczenia.